Dobry wieczór, z tej strony Fanbojsy w niezmienionym składzie. Mate Ronin, Człowiek Damian.
Siema.
Witajcie. Eee, kolejny koronawirus party w naszym wykonaniu. Oglądamy filmy. Eee, <laughs> w przerwie pomiędzy kupowaniem papieru toaletowego i środków dezynfekujących pochłaniamy sobie popkulturę.
Łapki w górę. Mm. Tak.
Jak się dzisiaj przekonacie, jest to popkultura z najwyższej możliwej półki.
Dokładnie.
Półki, net, półki Netflixowej. Netflix zafundował nam film, którego długo nie zapomnimy. Mate Ronin, powiedz nam, co takiego obejrzałeś i jakie były twoje pierwsze wrażenia, bo z tego co wiem, to ty chyba jesteś w ogóle na świeżo.
Jestem bardzo na świeżo, ja to jakoś godzinę temu skończyłem i na początku chciałem cię przeprosić, bo to był mój wybór tego filmu, bo stwierdziłem, ej, chodź, kurde, coś obejrzmy nowego, co kliki da.
Więc
No i jest taki z dwa tysiące dwudziestego film, który <laughs> nazywa się Znak Szatana, nie, Znak Diabła, Znak Diabła.
Znak diabła.
I uwaga, uwaga, to jest film meksykański, to jest meksykański horror z szesnaście plus, więc tam się złe rzeczy dzieją.
La marca del demonio.
<laughs> Widzisz, źle przetłumaczyli. Ach, ci tłumacze. Myślę, mi się wydaje, że właśnie przez tych tłumaczy to był tak zjebany film. Nie, to jest film, <laughs> który absolutnie y, mógłby trafić do filmowego hasioka, który zawiesiliśmy, bo nie spodziewaliśmy się, że y, no, że ten hasiok będzie taki pojemny. Y, tak, no w skrócie, no to, to jest film, który y, opowiada historię chyba jakiejś uprzywilejowanej meksykańskiej rodziny, gdzie jest sztuk cztery, ojciec, matka, dwie gówniary i od czasu do czasu gach jednej z gówniar przychodzący do domu. Um, I typiara chyba nosi gacie w tym domu, bo ich ojciec nie wiedzie czemu, kurwa, za każdym razem jak go pokazują, tą puzzle układa, tak?
<laughs> Układa puzzle.
I, <laughs> dokładnie.
Jeszcze, jeszcze sorry, że ci przerwę, ale w najbardziej dramatycznym momencie tego filmu e, strzela focha, odwraca się dupą do wszystkich i mówi: nie ruszajcie moich puzli.
<laughs> Także no, ja nie wiem, on może jest właśnie tym, wiesz, takim kurem domowym, nie?
<laughs>
Bo no typiara, ta matka, która chyba jedynie w minimalny sposób to miało coś wspólnego z aktorstwem, to co ona odwalała, jest filologiem, który nie wiedzieć czemu zajmuje się manuskryptami i kiedyś przychodzi studentka, ej, ty, mam książkę dla ciebie, fajna, stara, ona, no to okej, poka, poka, nie? I wyjmuje z takiego chamskiego worka po prostu na ziemniaki. Yy, I o, masz, patrz, tam diabły są narysowane. O, jakie to stare, jaki stary język. Ty wiesz co? Ja se go do doma wezmę. No, zajebisty pomysł, nie? Manuskrypt stary, najstarszy. No i tak się zaczyna. No i tak się zaczyna. I tak, to jest film o znaku diabła. Człowieku Damianie, jak przeżyłeś to, nie popadając w alkoholizm i nie zażywając twardych narkotyków?
Ten film jest absolutnie niesamowity. To znaczy w ogóle przez pierwsze trzy minuty, trzy cztery minuty mówię sobie, mmm, bardzo ładne zdjęcia. Mówię sobie, kurczę, te zdjęcia z drona na początku filmu naprawdę imponujące.
Tak.
Jest świetny taki moment zaraz na początku, kiedy kamera leci nad tymi takimi przedmieściami, nad tym takim wiejskim terenem i wie, podjeżdża, robi taki zoom, taki najazd na ten dom.
Prawda. Mhm.
Ten dom, w którym dzieje się ten pierwszy egzorcyzm.
Tak.
I mówię, okej. I potem kamera po tym egzorcyzmie odjeżdża w ten sam sposób. Jakby, jakby ciekawy sposób na to, żeby dać widzowi całą tą scenę, trochę geografii tego miejsca, że najpierw tam wjeżdżamy, a potem stamtąd odjeżdżamy, czyli to jest takie po prostu e, jakaś pipidówa gdzieś tam na końcu świata i my tam tylko wpadamy na tą jedną rzecz, zrobić tą jedną rzecz i to jest taki moment.
Mhm. Mhm. <clears throat> Tak. <clears throat>
Natomiast no, film jest, no, film jest przezabawny, no kurczę, no już od samego początku mamy jakiegoś księżulka, który w ogóle powinien dostać tytuł, to jest proboszcz roku, nie?
No.
Koleś po prostu <laughs> bierze, stwierdza, że no ogólnie to w ogóle to nie wyszło mi, nie wyszło, nie wyszedł mi egzorcyzm i w ogóle ten. I widzimy, jak koleś bierze ciało tego dziecka, tego chłopca, który rzekomo miał nie przeżyć tego egzorcyzmu, chociaż potem flashbacki sugerują nam jakieś, że chyba przeżył i, i bierze <laughs> na jakieś żwirowisko czy na coś i tak, tak rzuca nim jak workiem kartofli, który tak spada tak parę metrów dalej, nawet, nawet się specjalnie nie wysilił, żeby ukryć to i robi taki znak krzyża w powietrzu.
Że przeżył, tak. Tak, tak. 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 W
Ja mówię, o Boże, ten film będzie cudowny. I, i był. Jest, znaczy on jest oczywiście cudowny.
Znaczy pod tym względem cringe'u zdecydowanie.
E, pod względem cringe'u to jest absolutnie cudowna rzecz. Znaczy no, aktorstwo, dialogi. Ja mówię, ten, ten główni bohaterowie są fenomenalni, bo mamy księdza, który jest uzależniony od narkotyków. Te narkotyki przynosi mu jego jakiś tak ksiądz Tomas, tak, padre, padre Tomas.
Ksiądz Tomas, tak. Zapamiętałem imiona nawet.
I te narkotyki od jakichś gangsterów w ogóle przynosi mu drugi główny bohater, który jest, kurczę, skrzyżowaniem Konstantina, tego gościa z Mrocznej Wieży, tego typa, tego, którego grał e, McConaughey.
Mhm.
E, z...
I bardzo zniszczonego dragami i alkoholem Johnny'ego Deppa, bo chyba taki chcieli mieć vibe, bo tak go uczesali i takie wąsiki mu zrobili, co absolutnie obrzydliwe, naprawdę.
A tak, dokładnie. Który, spoiler, spoiler, w finale okazuje się być jeden do jeden, praktycznie jeden do jeden Jezusem.
Tak.
<laughs> To jest, to jest tak zabawne i to jest tak, tak cudownie rozegrane.
Dokładnie.
Znaczy to jest film o supermocach, tak? To trzeba to od razu powiedzieć. To jest kolejny film, który jest horrorem, ale tak naprawdę jest filmem o superbohaterach, o ludziach, którzy mają supermoce.
<clears throat>
I no z takim budżetem i z taką powagą, jaką to jest zrobione, ja w ogóle chciałbym um, przywołać tutaj kompozytora muzyki, bo to, co ten facet tu wyprawia, te potężne po prostu egzorcyzmowe chóry i te smyczki dramatyczne, to jest, ja bym się takiej muzyki spodziewał w filmie typu Straszny Film sześć.
Mm. Co nie?
Muzyki, która chce sparodiować taką muzykę grozy, a tutaj to jest na serio.
No, oni wszystko z kijem w dupie tu robią, naprawdę. I też są, jak wiecie, jest research w ogóle, bo, bo tam jedną typiarę opętuje demon, bo się w ogóle okazuje, żeby jeszcze bardziej zgwałcić po prostu gatunek horrorowy, że ta książka to co? Necronomicon! Pamiętacie? Lovecraft! Tak, to jest...
Jest cytat na początku.
Jest jeszcze, ja widzę cytat Lovecrafta, mówię nie, nie, nie. Ja wiedziałem, jak oni mówią, co to za książka, Necronomicon. Ja wiedziałem, że oni to kurwa powiedzą. No i
I powtórzyli to dwadzieścia razy w ciągu filmu.
oczywiście, oczywiście. I to jest film o ludziach opętanych Necronomiconem. W ogóle jest bardzo ciekawa rzecz, no bo niby przynosi ten oryginał Necronomiconu i gówniara od razu wie, że to Necronomicon, no bo co? No bo oczywiście, no stara księga, no. E, po czym jej siostra chciała go, ją uratować, bo tamta oczywiście otworzyła na randomowej stronie i se przyzwała w siebie demona, nie? To ta, żeby ją odpędzić, to zamiast wziąć ten pierdolony manuskrypt, to bierze co tak randomowo jakiś reprint taki nowoczesny Necronomiconu, nie? Tak z, no normalnie, no normalna rzecz u starej na półce leży, nie? I zaczyna sobie, kurde, inkantować. Ja mówię, kurde, o co tu chodzi, nie?
Ale w ogóle ta scena, w której te nasto- ci nastolatkowie zaczynają właśnie igrać z tą książką, z tą nawiedzoną książką, która zresztą jest nawiedzona dlatego, że trochę krwi spadło po tym chłopcu na początku, który <laughs> krwi z nawiedzonego chłopca spadło.
No. Tak.
Jak ta książka potem dostała się w ich ręce, któż to może wiedzieć?
Czort wie.
To wie tylko sam Bóg.
Tak. No.
W każdym razie ta piękna scena, kiedy właśnie oni czytają, i to jest tak, to jest takie... Yy, nie ma tutaj żadnej reżyserii, bo na przykład w normalnym filmie to byłoby tak, że to byłaby jakaś domówka, że oni by, nie wiem, filmy oglądali, albo, nie wiem, ciastka by jedli, albo piliby alkohol, a to jest po prostu jakaś randomowa scena, gdzie są te dwie siostry i ten chłopak i nagle, wiecie co, poczytajmy tą księgę, nie?
Tak.
I to jest takie, to jest takie leniwe, takie bezjajeczne, bez, bez,
I to w środku dnia i w ogóle typiara mówi, ej, przynieś świeczki i on ha, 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 śmieszne.
tak, bez klimatu, nie?
No totalnie bez klimatu to jest.
Dokładnie, to jest takie, ja bym sobie wyobrażał, właśnie my ostatnio gadaliśmy o tej grze Gone Home, nie? Ja może ją troszkę za bardzo skrytykowałem, więc tutaj nawiążę jeszcze raz, że tam jest taki cały sekretny pokój, gdzie one sobie jakieś rytuały odprawiają, narysowanie, narysowane pentagramy, nie?
No. Tak, no.
Mówię, kurde, wyobrażam sobie jakąś taką scenę, czy byłoby to generikowe? Byłoby, ale miałoby jakiś klimat.
No. A tutaj no tak samo, no klimat, no bo się okazuje, że ona jest łopętana i w ogóle idą na jakąś imprezę, ona się źle czuje i kurde pado na ryj, nie? Ją zanoszą do domu na imprezę. W ogóle ziomeczek, jej chłopak to spoko, nie? Ją zaprowadzi na łóżko i kurwa i się dobiera do niej, a tata to się trochę, ej, co robisz? No nic, nic. I se idzie, nie? Dobra, brawa za realizm, brawa za, za realizm akurat. No i typiara se, kurde, tak randomowo dwa dni śpi, nie? Cały weekend.
Tak.
Nie? I kurwa, nie, to jest ojciec roku, to jest ojciec roku. Przychodzi po tych dwóch dniach tam, a to akurat powiedzmy, że jakiś zamysł artystyczny był, że taki pseudo timelapse ze zmianą oświetlenia, że przynoszą jedno śniadanie, kolejny posiłek, kolejny posiłek.
Tak, tak, tak.
No i przychodzi...
To jest jakiś ślad reżyserii. No.
Tak, tak. No i przychodzi ten ojciec i ty, wstawaj. <laughs> I tak randomowo, że nie, że e, ale przecież dopiero jest niedziela, nie jest poniedziałek, ej, idziemy na badania, ho, nie? I kolejny, słuchajcie, jak będziemy mieć więcej takich lekarzy jak właśnie w tej scenie, gdzie daje jej pierwszą diagnozę, to pokonamy koronawirusa. Idą se na badania, nie? On mówi, no nie ma wirusów, nie ma bakterii, yy, no i w ogóle yy, znaleźliśmy śladowe ilości ekstazy. I tatuś roku obraca się, ona, no co, chciałam spróbować. On się obraca i nic, nic, zero komentarza, zero komentarza i dalej słucha lekarza. Kurwa, a ty, typiarze, nie wiem, krwawiła, żygała krwią, goła się wyjebała w, po prostu w przedpokoju.
No.
A, a lekarz pada, no nie wiem, no stres chyba, albo depresja, nie?
No tak.
I masz depresję? Ona, nie! <laughs> Po prostu. Nie mogę z tego filmu.
Jest absolutnie cudowny. No tak, no i potem oczywiście łączą się już te wszystkie wątki ze sobą, gdzie nasz e, egzorcysta kanibal, który jest jeszcze kanibalem, tak by the way.
Tak. Tak.
<laughs>
Ru, rucha laski, a psina nie kaszle. No dzisiaj to jest bardzo taki nieteges i passé, nie? <laughs> Ale takie mamy sceny. Aha, i...
Social distancing nie jest praktykowany w tym filmie.
Absolutnie nie. Nie.
Zdecydowanie. E, znaczy to jest w ogóle dziwna rzecz, bo w tym filmie gra ten, który gra tego księdza, jak się nazywa, Tomas? Ojciec Pat, Pat Tomas, tak?
Tomas, Tomas, ja, Tomas.
To to jest w ogóle, ja przejrzałem sobie jego I M D B, przejrzałem sobie jego filmografię i koleś jest naprawdę znanym aktorem.
<clears throat>
On grał w filmach Del Toro.
O Boziu.
On grał w jednym z, z pierwszych filmów Del Toro.
Ała.
On, on, on grał w wielu filmach. On w ogóle grał w filmach, które ja widziałem i nie są meksykańskie, nie są hiszpańskie. To są, on, facet jest europejską gwiazdą kina, nie? I ja nie wiem, co po prostu przymusiło do tego, żeby...
Mm.
Czy facet już naprawdę nie miał za co jeść, żeby zagrać w czymś takim, bo ta rola tego księdza jest naprawdę żenująca.
Taka mielneni.
No, no. I w ogóle nie wiem, po co jest motyw prowadzony, że on jest narkomanem. Już nie wystarczyło, że jego ziomeczek, kurde, po nocach wpierdala flaki ludzi. I w ogóle ta scena randomowa. Ej, w ogóle to jest właśnie to, co mówię, że to jest strasznie cringe'owy film, bo tam wszystko jest do poziomu absurdu.
Tak.
Ale, a, ale do takiego poziomu absurdu, że nawet nie z przymknięciem oka, że oni robią to na serio.
Tak.
I ten koleś, co gra tego właśnie w czapce, oczywiście na czarno ubrany klecha i taka czapka dupna, nie?
Całość czarno, tak.
Są nowoczesne czasy, przecież nowoczesnymi suwami tam jeżdżą i przecież no on się tak, tak nie pasuje tam do tych slumsów. I przychodzą dwu, dwóch ziomali właśnie w tych, w kapturach i on pali fajkę za fajką.
Tak.
On cały czas pali fajki, no bo przecież to jest sexy i przecież to jest takie, że jestem badass.
Tak.
I jak on <laughs> zaczyna się z nimi napierdalać i nagle latać, fruwać, skakać, to jest tak irracjonalne, że no ja myślałem, że nie wiem, no, no jaja se robi, ale ten film jest nakręcony na serio.
Tak.
Niestety on jest nakręcony na serio.
No bo właśnie o to chodzi, że w tym filmie nie ma zbudowanej jakiejś mitologii ciekawej na to, żeby można było to wziąć w taki popkulturowy nawias i okej, ci ludzie zachowują się dziwnie i irracjonalnie, tylko wszystko jest taki, to jest trochę tak jakby wziąć film w stylu właśnie, nie wiem, coś na podstawie Kinga albo właśnie jakiś taki film w stylu Konstantin, wyciąć z niego te wszystkie elementy takie mitologiczne i zrobić tylko taki, taką jakąś taką denną, rodzinną dramę z tego.
<clears throat> Mm.
I to ci zostaje w tym filmie.
No.
I to jest cały ten film. Tam nie ma jakby, oni nie mają, nie rozumieją żartu. <laughs> O to chodzi, że ci twórcy nie kumają żartu, w którym biorą udział.
Mm, dokładnie. Natomiast przyznam, że końcówka jest bardzo mocna, bo ja tak patrzę, patrzę, on mi się strasznie dłużył, chociaż on chyba półtorej godziny, coś tak, coś koło tego trwa, nie?
O nie, godzina dwadzieścia.
Króciutki jest. No to, no to strasznie króciutki, a mi się...
Więc bez napisów to masz godzina piętnaście seansu.
<laughs> No to tym bardziej, ale mi się cholernie dłużył i nagle patrzę, wiesz, tak, patrzę sobie na ten znacznik czasu, o, jeszcze piętnaście minut do końca. To, co się wydarzyło przez ostatnie piętnaście minut, to kurna, to nie wydarzyło się w całym uniwersum Marvela tyle rzeczy.
<laughs> Rzucanie matką po stole.
Kurwa, po prostu, no, mindfuck. Tak, tak. No generalnie Klecha przychodzi, chociaż już yy, wyraźnie dostał od starych, nie? Ej, w ogóle ziomek stary, wypierdzielaj z chaty, bo zawołałem policję, co ty tu robisz z naszą nieletnią córką, nie?
No.
Przyjeżdżałem do domu, nieletnia córka stoi z księdzem i pado, ej, nie wchodźcie. Co? No, no, no tam wasza córka z innym ziomkiem jest, nie? Nie wchodźcie, bo jest niebezpiecznie.
Mhm, mhm.
No i wchodzą, <laughs> wchodzą i dorosły facet się napierdala z nastolatką. Ona go po prostu, no, no, no ciula go po mordzie w pełnym dosiadzie, kurde, brazylijskie jiu-jitsu, nie?
Tak.
Yy, po czym matka chce odciągnąć, bo już nie wie kogo odciągać, córkę od niego, czy niego od córki. Yy, zostaje wpierdolona na stół i zostają rozwalone niestety te święte puzzle ojca. I generalnie zostaje załatwiona, nie?
Po czym, po czym y, ta opętana typiara obraca się, mamo, mamo, ojciec płacze, ojciec w ogóle jest bezimienny, ale wiem, że ona chyba Cyrilla, czy Sybilia, czy Cecylia się nazywa ta żona, bo krzyczy, Cecylia, Cecylia. W międzyczasie y, typiara, ta druga, okazuje się, że też w jakiś sposób siostra, nie wiem, ona coś, coś wypiła, coś zainkantowała i nagle się okazuje, że ona też jest opętana przez jakiś Cthulhu, nie?
Siostra. Tak.
I podchodzi, yy, yy, ojciec Tomas wyprasza starego, który niesie zwłoki swojej żony z domu, a ta podchodzi, bierze łeb starego, jeb.
<laughs> No.
No i kolejny trup, nie? Czyli córeczki zabiły dzieci, no dobra, no to co teraz robić? No, no napierdalać się dalej, nie? I
Tak, potem jest w ogóle scena jak z Flash, jak Flash w Justice League, że ona tak krąży dookoła niego.
<laughs> tak, tak.
I potem jest, i potem jest taka finalna jakby już rozmowa pomiędzy nim a tym księdzem, że e, okej, on go przekonuje, żeby ostatecznie walczyć i on go błaga, mówi, no to zabij mnie, zabij mnie teraz, nie? I jest takie chamskie C G I, taki jest pistolet i taki chamski C G I ogień, taki po prostu wybuchający ogień w powietrzu i to widać, że to jest po prostu, to są fruwające piksele, że tam nie ma, to jest tak nieorganiczne, po prostu yy, strzela mu w łeb, bo on wcześniej mówi, stwierdził, że okej, to ja...
No. Tak.
Yy, dementorzy, o, przypomina mi się dementorzy, że to jest, że on będzie wysysał tego demona i przez to stał się dobry.
Tak.
Przez to on stał się dobry i to jest taki, ja mówię,
Aleś to rozkminił. <laughs>
i tak, bo on stał się takim Jezusem, że on przejął te wszystkie rzeczy na siebie, umarł, ten go wziął, wziął go na worek, wziął go do samochodu, zapakował go, pojechał z nim do jaskini.
A. A. A o to chodziło z tą jaskinią. Bo ja miałem właśnie mówić, czemu ziomek w ogóle bierze swojego drugiego ziomka, yy, owija go, kurde, po prostu w, nie wiem, jakiś prezent i go zostawia, kurwa, w jaskini, gdzie jeszcze chamsko są jakieś spreje jakieś narysowane, jakieś graffiti, nie?
On tam nawet mówi taki dialog, ten ksiądz, yy, to jest taki monolog wewnętrzny, że on mówi, no, że Jezu, który zmartwychwstałeś, coś tam, coś tam.
Jakąś modlitwę, no.
Dosłownie nawiązuje do tego, nie?
O cieniu. Ej, to jest, to jest jeszcze gorsze niż myślałem.
I on go tam, i on go tam zostawia i tak się kończy cały film.
Aha, czyli on jest, on jest Jezuskiem, który wysysa demona.
Tak, nawet wygląda tak, nie? Te długie włosy, nie?
No tak, tak. No. I on generalnie wysysa te demona, bo się żyga nimi do kibla. Znaczy w ogóle dużo w tym filmie jest żygania.
Tak, bo generalnie okazało się, że tak, bo okazało się, że te demony mają formę takiego Takiego, takiego czarnego żygu.
No takie, taka czarna sperma, kurwa. Tak.
Taka maść, taka, no.
No.
No i jak to wyciśniesz komuś mocą Ducha Świętego albo jakąkolwiek.
Nie, masakra.
On w ogóle twierdzi, że on nie jest księdzem, bo jest tam taki egzorcyzm, który on przeprowadza na takiej starszej babci i w ogóle okazuje się być na tyle dobry, żebyśmy wiedzieli, że on jest dobry, to on nie tylko przynosi narkotyki temu swojemu księdzu, żeby mu ulżyć, ale on też nie przyjął całej, wszystkich pieniędzy od tej biednej rodziny.
No. <clears throat>
On przyjął część i resztę mi oddał, nie?
Tak.
Ja mówię, ojej, jaki on jest dobry.
No. No i tak w ogóle, znaczy ja nie wiem, jak stoi inflacja tam w Meksyku, ale po prostu ci mu, no to wygląda jak na jakichś westernach i to takich, wiesz, z tych śmiesznych westernów, oni mu taki plik banknotów, nie? Dają, masz, masz za uratowanie babci, nie? Kurde, która umrze za rok, nie, nie wiem, na reumatyzm. <laughs> No, y, on nie, nie, on zostaje.
Albo na koronawirusa.
No, <laughs> zostawia im dziesięć banknotów, no, nie no, dobry człowiek.
No.
Nie, także ten film, ten film, już tak podsumowując, był dla mnie ekwiwal- ekwiwalentem wypicia nie jednego, ale dwóch shotów ciepłej wódki, kiedy nie masz na nią ochotę, kiedy od razu chcesz się po niej żygać i nawet nie jesteś, nie daje to efektu nawalenia. To jest po prostu, no i w ogóle w tym filmie się dużo żyga. Nie, to jest, jest masakra i faktycznie to, co powiedziałeś, ten film jest dobry przez napis początkowy, bo też zwróciłem uwagę <laughs> właśnie na te, na te szoty, są świetne.
Jest dużo, no, żygania.
Facet powinien się zająć, nie wiem, jakimiś filmami dokumentalnymi, czymś takim, ale nie, ale nie, nie, nie czymś, gdzie są dialogi.
Nie wiem. <laughs> Patrząc, jaką ma empatię wobec tych postaci, to nie wiem, czy bym chciał zobaczyć, jaka jest jego empatia wobec prawdziwych ludzi.
<laughs> No dobra, to niech on ino będzie operatorem kamery, nie?
No, no.
No. Te, także tak, jeżeli chodzi o moją ocenę, to to jest... Yy, dobra, to będę taki mi- miłościwy jak jeden z głównych bohaterów, będę Jezusem. Yy, dwa na dziesięć, jeden za właśnie te zdjęcia na początku i drugi punkcik za kurwa ojca i lekarza roku. Oni mają tak cudownie wyjebane w tym filmie i oni chyba wiedzą, w czym występują, że cudownie się to oglądało. Jak układali se puzelki i dawali super diagnozy. Super, polecam wszystkim.
No dla mnie to jest atrapa filmu, to jest, to jest też dwa na dziesięć, bo to, to nie jest ani horror, to jest, właśnie to nie jest nawet aż, to jest zabawne, ale to jest taki sposób zabawne, że bardziej po prostu ciśniesz bekę z tej głupoty, a nie dlatego, że to jest faktycznie zabawne, nie?
Żenujące.
Bo to jest takie na zasadzie, to jest taki dowcip powtarzający się cały czas, okej, co jeszcze głupiego można zrobić, nie?
Hmm.
Także to jest, to jest dwa na dziesięć ode mnie też za, no głównie za te walory wizualne na początku, za jakąś tam kontrolę nad, nad paroma minutami w tym filmie. Natomiast, natomiast No potem to już film się sam reżyserował, bo ja nie widzę tutaj już ręki czyjejkolwiek, która by tego pilnowała.
Mm. <clears throat> Także znak diabła, tak? E, el, co tam?
Znak diabła.
El coś tam demonico, ty umiesz w ten aramejskie.
<laughs> La marca del demonico.
La marca del demonico, ogl- de demonio, demonio, oglądajcie, bo to jest świetne.
De demonio, przepraszam, demonio.
I tak macie dużo czasu, więc dokładnie, weźcie w, y, ten y, płyn dezynfekujący i się nawalcie nim przy tym.
La critica de fanbojsy.
To będzie dobre. Dobre.
Widziałem takiego mema, że chciałem stworzyć płyn dezynfekujący, a znowu wyszedł mi drink.
<laughs> Przy tym filmie same drinki będą wam wychodzić. Także yy, dzień.
Życzymy wam miłego wieczoru.
A my idziemy odprawiać egzorcyzmy i brać narkotyki. Trzymajcie się, hej.
Pa, pa.
Pa.